Siemaneczko, witam moich widzów. Z tej strony Byk Sławek. Teraz zrobię coś, czego dawno nie robiłem. 100 kg na ilość ruchów. Jedziemy. 7. O ja pierdzielę. Ale spadek siły, kurde. Fuh. Tego jeszcze nie było, kurde. Ale tak, redukcja robi swoje, kontuzja robi swoje. Pewnie po nowym roku dopiero pojawi się jakiś przyrost. Na razisko. Subskrybuj mój kanał. Razem zrobimy formę życia. Będziemy szybsi, zdrowsi i silniejsi. Łapka w górę i komentarz również mile widziane. Pozdro!